Cześć, z tej strony Sławek i witam Was na kanale Autobusy. W tym odcinku przedstawię Wam interesującą historię nie P K S u, ale P K P, który też świadczył usługi przewozowe autobusami, choć niewiele osób o tym wie. Było to też związane z małą rewolucją w przewozach w naszym kraju. Historia niezwykle ciekawa, tak więc koniecznie oglądaj ten film do końca. Zapraszam na materiał. dziewięćdziesiąt dwa lata temu władze zastanawiały się nad rozwiązaniem problemów komunikacji autobusowej, która borykała się z technicznym zaniedbaniem floty. Wówczas dramatycznie spadała liczba połączeń i kursów autobusowych, a głównym problemem była całkowita absencja przepisów regulujących pasażerski transport drogowy, zarówno w kwestii wyglądu, jak i stanu technicznego pojazdów oraz ustalenia taryf transportowych czy nawet zasad tworzenia przystanków. Dodatkowo większość małych firm transportowych, często posiadających tylko jeden autobus, działała bez koncesji, co uniemożliwiało jakąkolwiek kontrolę nad ich działalnością. Jednym słowem była to wolna amerykanka. Na przykład w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku w Polsce funkcjonowało ponad pięćset różnych firm transportowych, które to łącznie dysponowały ponad tysiącem autobusów międzymiastowych. W samej Warszawie było dwieście czterdzieści sześć takich firm, każda z jednym autobusem, który według zaleceń producenta miał przewozić maksymalnie szesnaście osób. No ale w praktyce często przewoziło się ponad trzydzieści pasażerów. Oczywiście chodziło o jak największy zysk. Nikt raczej wtedy nie zwracał uwagi na coś takiego jak bezpieczeństwo czy też komfort podróżnych. A sami podróżni nie mieli za bardzo wyboru, jak dojechać w dane miejsce, no oprócz kolei. Ale i ta przez swoją infrastrukturę nie dojeżdżała do każdej miejscowości w Polsce. Alarmujące doniesienia prasowe o narastającym chaosie i wynikającym z niego wykluczeniu komunikacyjnym wielu miejscowości prowadziło do ich gospodarczego i społecznego upadku. To z kolei zmusiło Ministerstwo Komunikacji do podjęcia konkretnych działań w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. W styczniu tego roku ministerstwo ogłosiło plany utworzenia Państwowego Przedsiębiorstwa Komunikacji Międzymiastowej, które miało obsługiwać wybrane trasy, wyłączając z nich prywatnych przedsiębiorców. Ministerstwo zamierzało skoncentrować się na najbardziej dochodowych trasach na utworzonych drogach, pozostawiając prywatnym firmom obsługę miejscowości dostępnych drogami szutrowymi lub też polnymi. I w krótkim czasie, o dziwo, rozpoczęto praktyczne wdrażanie tego pomysłu, począwszy od ustanowienia przepisów mających to na celu uporządkowanie panującego już chaosu, z tym, że regulacje te w rzeczywistości stanowiły po prostu przeszkodę dla prywatnych przedsiębiorców, często skutecznie eliminując ich działalność z rynku. Szczególnie dotyczyło to wymogów technicznych, jakie musiał spełniać konkretny pojazd.
Na przykład wnętrze nie mogło być niższe niż półtora metra, a na każdego pasażera przypadało prawie pół metra kwadratowego powierzchni, a autobus musiał posiadać dwie pary drzwi, w tym jedne na tylnej ścianie. Dodatkowo pojazd wymagał systemu wentylacji, zasłonek w oknach, wyposażenia w apteczkę, gaśnicę oraz oświetlenia wewnętrznego i zewnętrznego. W roku następującym po wprowadzeniu tych przepisów, w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym powołano kontrolerów ruchu, którzy dodatkowo zaostrzyli całą sytuację, często wykluczając z ruchu pojazdy za przepełnienie pasażerami. A to, no nie ukrywajmy, była wtedy bardzo częsta praktyka. Tak częsta, że nawet i pięć dziesięć lat temu dalej miała miejsce. Kolejnym ciosem dla prywatnych przewoźników było wprowadzenie w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku ustawy o Państwowym Funduszu Drogowym. Ustawa ta, nakładając wysokie podatki na eksploatację dróg, miała na celu rozwój motoryzacji w Polsce, w tym budowę nowych dróg i autostrad. Jednak w praktyce przyczyniła się do zahamowania rozwoju motoryzacji i budowy dróg, gdyż wielu przedsiębiorców po prostu zrezygnowało ze swojej działalności, co z kolei zmniejszyło wpływy podatkowe przeznaczone na budowę dróg. Na przykład pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku w Polsce zarejestrowanych było około trzy tysiące sto autobusów, ale do końca trzydziestego piątego roku liczba ta spadła niemal trzykrotnie do tysiąca trzystu pojazdów eksploatowanych przez sześćset przedsiębiorstw na ośmiuset dwudziestu pięciu liniach. Ciekawe, najwięcej autobusów funkcjonowało w województwie łódzkim sto pięćdziesiąt pięć pojazdów oraz w poznańskim sto dwadzieścia dziewięć pojazdów. Podczas gdy w województwach stanisławowskim i tarnopolskim, które razem były dwa razy większe od łódzkiego, było, uwaga, łącznie osiemnaście autobusów. Ta dysproporcja była widoczna mimo podobnej liczby mieszkańców w tych regionach. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku pan Michał Butkiewicz, znany z doświadczenia w branży kolejowej, został mianowany ministrem komunikacji. Jego zadaniem było uporządkowanie spraw związanych z państwową komunikacją autobusową w Polsce, które pozostały nierozwiązane po kadencji poprzedniego ministra. Pan Butkiewicz wprowadził innowacyjne pomysły, w tym integrację pasażerskiej komunikacji samochodowej wraz z tą kolejową. Celem tego działania było nie tylko ochrona interesów kolei przed konkurencją prywatnych przewoźników, ale również stworzenie połączeń kombinowanych, oferujących wspólne bilety autobusowo-kolejowe. Duże nadzieje wiązano także z rozwojem przewozu towarowych przesyłek kurierskich typu door to door. A przypomnijmy, jesteśmy w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim. Kluczowym elementem strategii pana Butkiewicza było synchronizowanie przyjazdów pociągów na stacje pośrednie z odjazdami autobusów do miejscowości nieobsługiwanych przez kolej. Plan ten zakładał, że pasażerowie na stacjach przesiadkowych nie będą czekać na połączenie dłużej niż piętnaście minut, co trzeba przyznać, że brzmiało bardzo atrakcyjnie.
W długoterminowej perspektywie po wybudowaniu dróg bitych do każdej gminnej miejscowości, co planowano osiągnąć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, komunikacja samochodowa P K P miała obsługiwać ponad piętnaście tysięcy kilometrów tras. Ambitne plany te były jednak uzależnione od rozwoju gospodarczego kraju i wzrostu wpływów do budżetu państwa, co w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku było wyzwaniem ze względu na wciąż odczuwalne skutki światowego kryzysu gospodarczego. W ciągu całego tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku trwały intensywne prace nad stworzeniem struktury komunikacji samochodowej P K P, zarówno w centrali w Warszawie, jak i w oddziałach regionalnych. W tym czasie zakupiono pierwsze autobusy oraz uruchomiono garaże. W procesie organizacji tej rozległej sieci transportowej, obejmującej takie miasta jak Warszawa, Kraków, Białystok i Kołomyja, zdarzały się też pewne nieprzemyślane decyzje, takie jak na przykład zatrudnienie ponad trzydziestu osób do obsługi zaledwie pięciu pojazdów w dyrekcji małopolskiej w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. trzydziestego maja trzydziestego czwartego roku o godzinie dziewiątej rano w garażach przy ulicy Chmielnej w Warszawie odbyło się oficjalne otwarcie oraz poświęcenie linii autobusowych P K P. Godzinę później na trasę do Łodzi wyruszył pierwszy autobus floty, która wówczas liczyła pięćdziesiąt pięć pojazdów. W pierwszym, niepełnym roku działalności, czyli trzydziestym czwartym, autobusy P K P obsługiwały dwa tysiące osiemset kilometrów tras i przewiozły ponad osiemset tysięcy pasażerów, tak więc no, był to niemały sukces. W ciągu zaledwie czterech lat dynamiczny wzrost ilości taboru umożliwił zwiększenie częstotliwości kursów między stacjami a miejscowościami położonymi poza głównymi trasami kolejowymi. Planowany po tysiąc dziewięćset czterdziestym roku wzrost produkcji krajowego taboru autobusowego skłonił P K P do planowania nowych tras, których długość miała osiągnąć około pięć tysięcy kilometrów, a liczba pojazdów do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego miała przekroczyć pół tysiąca. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku P K P zaczął otwierać oddzielne kasy biletowe dla przedsprzedaży biletów na swoje autobusy, z pierwszymi uruchomionymi już w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku w Krakowie i Radomiu przy dworcach kolejowych. Uruchomiono również sezonowe kasy w miejscowościach turystycznych, takich jak chociażby Zakopane. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wprowadzono szereg innowacji w systemie transportowym, w tym też możliwość zakupu wspólnego biletu kolejowo-autobusowego, obejmującego wszystkie stacje kolejowe oraz drogę powrotną. Interesującym nowym rozwiązaniem było również budowanie specjalnych peronów przeznaczonych dla pasażerów przesiadających się z pociągów na autobusy oraz odwrotnie.
Ciężko jest ukryć fakt, że początkowe lata działalności komunikacji samochodowej P K P nie były łatwe pod względem finansowym, co spotkało się z krytyką ze strony prasy, często inspirowanej przez prywatnych przedsiębiorców. Mimo to planowano dalszy rozwój usług transportowych. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku rozważono uruchomienie towarowej komunikacji samochodowej, co miało być odpowiedzią na problemy z przewozem drobnicowym, ekspresowymi przesyłkami i bagażem kolejowym przez duże węzły kolejowe, które generowały opóźnienia oraz dodatkowe koszty. Choć wybuch drugiej wojny światowej uniemożliwił realizację wielu z tych planów, część z nich została później z powodzeniem wdrożona już przez państwową komunikację samochodową po wojnie, czyli przez P K S. Tak więc jak widzimy, kiedyś historia P K P oraz P K S dość mocno się przecinała, a był to praktycznie jeden organizm. Mam nadzieję, że w skrócie w tym odcinku przedstawiłem Wam, na czym polegała komunikacja autobusowa P K P i jaka była jej rola. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na pozostałe materiały na kanale. Dzięki, cześć!